Jak co roku gromadzimy się tutaj w tym miejscu przy prawdziwym twórcy odbudowania państwa polskiego. Przypomnę, że dla nas takim największym świętem związanym z odzyskaniem niepodległości po 1918 roku to jest 28 czerwca, kiedy delegacja polska na czele z Romanem Dmowskim, Komitet Narodowy podpisał wraz z zwycięzcami, czyli państwami Ententy, traktat wersalski. I na mocy tego traktatu odzyskaliśmy wiele granic Rzeczpospolitej. O inne trzeba było się bić, jak wiecie. Dlatego dla nas odzyskanie niepodległości, rocznica odzyskania niepodległości ściśle się wiąże z traktatem wersalskim. Broń Boże, nie mylić z lizbońskim, którego prześmiewczo nazywamy lesbońskim, ponieważ jak wiecie, te prawa dla związków homoseksualnych są tak rozbudowane, że my jesteśmy nienormalni jako ci, którzy mamy normalne rodziny, czyli heteroseksualne. Teraz się wszystko wymieszało, teraz chorobę nazywa się zdrowiem i tak dalej. To wszystko zgodnie z normami unijnymi. Jest to, krótko mówiąc, nawiązanie do prawodawstwa III Rzeszy. My się z tym nie zgadzamy, dlatego mamy odmienne poglądy niż pan prezydent nawet, ale cieszymy się z tego, że głowa państwa przyjdzie tutaj i po raz pierwszy odda cześć temu, któremu należy się ta cześć. Także róbmy wszystko, żeby tę pamięć o tych wielkich Polakach, takich jak Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Jędrzej Giertych, nie mylić z jego potomkami, i Zamoyskimi, tymi wszystkimi, którzy pracowali na rzecz niepodległego państwa polskiego, jego bytu, niekoniecznie szabelką, ale przede wszystkim wielką, organiczną pracą, przede wszystkim polityczną, bo w naszym narodzie jest jakiś dziwny kult tylko szabelki, natomiast tam, gdzie się pracuje rzetelnie, budując między innymi potencjał gospodarczy, polityczny, to jakoś się tego... Dobrze. Jest tutaj z nami główny organizator, pan Eugeniusz Sendecki, pan doktor Sendecki, który rokrocznie organizuje tutaj te spotkania. Panie Eugeniuszu, mógłby pan kilka słów powiedzieć, dlaczego się tutaj zebraliśmy i jaki jest nasz stosunek do tych wszystkich imprez, które na dzień dzisiejszy zostały zorganizowane, między innymi marsz, na czele którego idzie pan prezydent Bronisław Komorowski. Wcześniej zauważyłem, że ubiegł go Tutaj z takim wieńcem pan Jarosław Kaczyński. Kochani, tutaj są wyścigi teraz, kto jest większym narodowcem. Także takie ciekawostki tutaj są. Także zapraszam serdecznie, panie Eugeniuszu, pan niech zda relację, bo pan od wczoraj tutaj, można powiedzieć, trzyma straż, bo poprzednimi latami to koczownicy robili nam wręcz wrogą robotę, potrafili farbą oblewać nasze emblematy, pomnik i te wszystkie ukradli nam baner, który nie podobał. Bardzo proszę o kilka słów wprowadzenia.
Tak, to ja nazywam się Eugeniusz Sendecki i mam zaszczyt tutaj taki, że zgłosiłem to zgromadzenie. Jest to zgromadzenie narodowo-demokratyczne przy pomniku Romana Dmowskiego. Zawsze tak jest. Ja się niezwykle cieszę, że dzisiaj doświadczają tego pięknego, podczas tak pięknej pogody, tego pięknego narodowo-demokratycznego spotkania elity Warszawy. Ludzie ze służb mundurowych, ludzie ze służb, którzy, no, strażaków, widzę, policjantów, strażników miejskich, borowcy tutaj, no niezwykle bardzo dobrze się współpracuje. Od godziny 8 wczoraj rano jesteśmy. Widzę tutaj pana z nowego ekranu, który nam przywiózł generator prądu, bo nas się niestety zepsuł. Bardzo dobra atmosfera. Tak powinno wyglądać nasze narodowe święto co roku. I my, o, dzień dobry, pozdrawiam panią z naszej Polski. Proszę bardzo, serdeczne pozdrowienia. Są dziennikarze narodowi, są dziennikarze prawicowi. Udało się dzięki złym ludziom. Okazuje się, że to chyba była błogosławiona wina. Przypomnijmy, pomnik Romana Dmowskiego stanął dzięki układowi między Romanem Giertychem a Lechem Kaczyńskim, prezydentem Warszawy, wtedy kiedy w roku 2004, 2005 i 2006 była taka koalicja Ligi Polskich Rodzin i PiSu w Radzie Miasta Warszawa. Wtedy właśnie był układ, że będzie PiS wybuduje pomnik Muzeum Powstania Warszawskiego, a my, narodowcy, wybudujemy pomnik Romana Dmowskiego. No i te pomniki stanęły, no już wpisały się w krajobraz narodowy, w krajobraz miasta i okazuje się, że Roman Dmowski, ta postać straszliwie skrzywdzona przez wrogów Polski. Dlaczego wrogowie Polski nie chcą, nie rozumieją, nie lubią Romana Dmowskiego? Dlatego, że Roman Dmowski w takim ważnym momencie historycznym, wtedy kiedy Niemcy dogadali się z masonerią na Dorothenstrasse w Berlinie, wtedy Kiedy Europa Środkowa miała być takim dominium masonerii i Niemców, na konferencji pokojowej w Wersalu Roman Dmowski z niezwykłą inteligencją, z wielką wprawą, korzystając ze swoich kontaktów międzynarodowych, domniemywa się, że również stały za tym pieniądze japońskie, bo wtedy właśnie to mocarstwo wchodziło na mapę świata, na mapę geopolityczną i Roman Dmowski jako przyjaciel cesarza Japonii, domniemywamy, że był agentem w tym najlepszym tego słowa znaczeniu japońskim. I okazuje się, że Roman Dmowski złamał ten niecny plan, który został podczas układu z Dorotę Strasse zawarty, ten niecny antypolski, antychrześcijański plan on właśnie na konferencji pokojowej w Wersalu złamał. I pamiętajcie Państwo, wtedy chodziło nie tylko o niepodległość Polski. Wtedy chodziło o niepodległość chrześcijańskich narodów Europy i to Roman Dmowski wywalczył. I zobaczcie na ten pomnik. To jest dżentelmen, który w jednym ręku trzyma kapelusz, a w drugim ręku trzyma traktat wersalski. Traktat wersalski, czyli umowę międzynarodową, która notarialnie poświadcza, tak, Polska jest niepodległa. Tak, wszystkie mocarstwa, włącznie z Niemcami pokonanymi na wojnie, uznają, że Polska z dostępem do morza istnieje, wolna, niezależna. Wiemy, że masoneria w roku 26 zniszczyła Polskę, dokonała aktu rozbioru i ten akt krwawo zakończył się w 39 roku. Krótko mieliśmy niepodległość. Od 28 czerwca 1919 roku do maja roku 1926. Proszę pamiętać, że masoneria wtedy jako atrapę wzięła sobie Piłsudskiego. Korzystając z tej chwili możliwości przemawiania, przypomnę, że od 26 roku w Polsce nie było już narodowej demokracji. Rządzili masoni, wrogowie chrześcijaństwa, którzy jako atrapę wzięli sobie Piłsudskiego i Piłsudski miał do powiedzenia trzech zaborców między masonerię, Sowiety i Niemcy. O tej pierwszej, najgorszej, najbardziej złowrogiej sile się milczy. Powtórzę, bo tego nie powiedziałem przez głośny mikrofon. Piłsudski w czasach sanacji miał mniej więcej tyle do powiedzenia, co prezydent Lech Wałęsa podczas swoich rządów, czyli niewiele. Jest to postać dramatyczna, tragiczna, wielce zasłużona i piękna, taka porywająca, romantyczna. Natomiast prawda...
Nie chodzi o to, żebyśmy tutaj zmuszali kogoś, epatowali wizerunkami religijnymi. Oczywiście ci, którzy są niewierzący, ich nie będziemy przecież nawracać na siłę, tylko przypominamy, że choćby od chrztu Polski jesteśmy krajem katolickim i w ogóle państwo polskie powstało na gruncie chrztu Polski. I wiemy, że panowie tak zarówno Kaczyńscy, Tuskowie czy pan Komorowski też nawiązywali do korzeni chrześcijańskich Polski, do państwa polskiego związanego z Kościołem, że Kościół pomagał budować suwerenne państwo niepodległe.
Także właściwie wszyscy się teraz politycy wieszają na kościele, bo jest to dosyć modne i płynne, bo większość katolików później idzie głosować na nich. Natomiast efekty są takie, że wieszają się na kościele, ale nie chcą przyjmować nauki kościoła, czyli dekalogu. I przypomnę, że Unia Europejska jest oparta na antydekalogu, także nam katolikom każą być w takiej schizofrenii. Bo z jednej strony jesteśmy katolikami, ale tylko w domu nam wolno być, albo w kościółku. Natomiast w prawach państwa i w naszych urzędach, w pracy, w naszej gospodarce to już nie ma mowy o dekalogu, o zasadach, wartościach chrześcijańskich. Także my nie ulegamy tej schizofrenii, zarówno jesteśmy katolikami w domu, jak i na ulicy. I nie jesteśmy bynajmniej związani z sektą smoleńską i tutaj bardzo proszę, od razu to podkreślam, żeby nikt nas nie kojarzył, nas narodowców, którzy zawsze tutaj byliśmy, trwaliśmy na posterunku, gdzie chodzi o wartości i budowanie państwa polskiego. Przypomnę, budowanie, nie niszczenie, nie żadne rewolucje, powstania, ale organiczna praca, praca u podstaw, pozytywistyczna. Jesteśmy jak najbardziej za tworzeniem państwa, a nie rujnowaniem, a tym bardziej rozkradaniem naszego majątku narodowego. Co więcej, te nasze transparenty są dosyć czytelne. Niektórzy się pienią jak szampon, między innymi jak widzą ten transparent pod tytułem Czy Polska ma być drugą Palestyną? Proszę Państwa, nawiązujemy do tego, co się dzieje w Palestynie. To znaczy Palestyńczycy nie są właścicielami, nie są gospodarzami we własnym kraju. Zostali pozbawieni ziemi, domów, a ci, którzy tak mu opowiadają, że są gołąbkami pokoju, że ich wszyscy nienawidzą, a oni tacy pokojowi są, mordują masowo Palestyńczyków, okradli ich, wyrzucili ich z tych domów i ci Palestyńczycy w manifestacjach chodzą z kluczami od swoich mieszkań, swoich domów. I Polska, Polacy idą mniej więcej tym samym, można powiedzieć, losem, tym tropem, bo nas się wywłaszcza z naszego majątku narodowego. Przed wojną było takie hasło: nasze kamienice, wasze ulice. A teraz i nawet na ulicach często nie możemy stać, bo się okazuje, że ktoś kupił kawał tego placu, ziemi. Coraz mniej jest przestrzeni życiowej dla Polaków. Tak jak czujemy się jak Palestyńczycy często. Także czy Polska ma być drugą Palestyną, jest pytaniem takim jak najbardziej na czasie. Pod Sejmem zostaliśmy dzień i noc, bo ten transparent już wiele lat i wiele lat przeżył, miał swoją historię. Trzech przedstawicieli gminy żydowskiej się kiwało nad tym transparentem, jak przyszli się kiwać do Sejmu nad menorą. Właśnie ten, jak to odczytać? No, tłumaczyłem wszystkim, że ten los, jaki nam gotują ci, którzy udają szczerych katolików i Polaków, jest bardzo zbliżony. No nie chcemy dojść do takiego momentu, do jakiego doszli Palestyńczycy postawieni pod murem, że idą w terroryzm, idą w walkę zbrojną, leje się krew i tak nie widać końca. Słuchajcie, nienawiść nie jest dobrym, można powiedzieć, rozwiązaniem. Co z tego, że wroga będziesz nienawidził, jak nienawiść niszczy zarówno ciebie, jak i wroga. My jesteśmy za budowaniem państwa polskiego, tylko domagamy się od tych, którzy do nas przyszli, do tych koczowników, którzy Przyjechali na przykład na radzieckich czołgach w 1944 roku i już zostali, to domagamy się lojalności. Niech wreszcie będą wobec nas lojalni, wobec tych, którzy ich karmią często. No przecież my na nich pracujemy. Oni najwyższe stanowiska w państwie piastują łącznie z episkopatem, tak od episkopatu aż po sprzątaczkę w MSZ-cie czy tutaj w Urzędzie Rady Ministrów, bo tak według klucza rasowego są najmowani ci ludzie. Polak może najwyżej się wziąć do roboty w ochronie, albo w supermarkecie może pracować jego żona jako ekspedientka czy kasjerka dzień i noc. To są takie współczesne obozy pracy, nic nowego. My już to przeżywaliśmy w III Rzeszy. Otóż teraz nam się wmawia, że my jeszcze jesteśmy antysemitami. Proszę Państwa, jacy antysemici, jak my mamy na czele samych naszych, no. Nie mówię tu dosłownie, no powiedzcie mi, no, u nas jest raczej filosemityzm i panuje antypolonizm, z którym walczymy. My nie możemy się zgodzić z tym, co piszą bzdury o jakichś polskich obozach śmierci, o Oświęcimiu. Proszę Państwa, Oświęcim był zbudowany przez Niemców, bandytów, których wspierali koczownicy, bo 150 tysięcy samych żołnierzy Hitlera było koczownikami i to na wysokich stanowiskach. Oni także mordowali Polaków, i nie tylko Polaków, i swoich. Przypomnę policję w getcie zbrodniczą, najbardziej zbrodniczą. Ja wszystko rozumiem, ale żeby swój naród tak niszczyć, być takim gorliwym, to jest nie do pomyślenia. Proszę Państwa, i teraz nas, Polaków, się napuszcza, właściwie jeden na drugiego, tworząc partie, partyjki, tak jak w stanie wojennym próbowali nam wywołać wojnę domową. Było hasło bij komucha i z drugiej strony bij solidarucha. A robili to ci sami koczownicy i przy panu Wałęsie, i przy panu Jaruzelskim. My, świadomi tego, co nas może spotkać, zawsze stoimy na straży obrony życia narodu polskiego. Wymieramy. I naszym celem jest to, żeby Polska była 100-milionowym narodem, a nie takim herlawym, który wymiera. 60% teraz się, można powiedzieć, tylko odradza. Więcej nas umiera, jak się rodzi. I to jest wynik pracy tych ludzi, którzy się podszywają pod szyld Solidarności wcześniej, pod etos Solidarności, Legionów i tym podobne sprawy. Także, a teraz mamy wysyp neofitów narodowych. Nagle pan Ziemkiewicz, koczownik, jest wielkim narodowcem. Jerzy Robert Nowak w Radiu Maryja narodowiec. Pan Wildstein narodowiec. Sami narodowcy. Słuchajcie, to w takim razie kto nas okrada? Kto nas robi, za przeproszeniem, w trąbę, kiedy my giniemy, bo przecież likwiduje się państwo polskie na naszych oczach, struktury państwa polskiego są niszczone, coraz mniej mamy do powiedzenia, dostajemy tylko, to znaczy nasi politycy tak zwani, nasi, dyrektywy z Brukseli, czy z Nowego Jorku, czy z Waszyngtonu, czy z Tel Awiwu i oni to wykonują, zlecenie zewnętrzne. Natomiast myśli narodowej, polskiej, pro Polski, czyli takiej, gdzie pilnuje się interesu narodowego, gdzie dba się o polską gospodarkę, gdzie buduje. Pokażcie mi polski zakład pracy, obecnie taki od A do Z, który jest własnością Polaków. To chodzi o naszą własność. Tyle polskości, ile własności. To jest stare hasło. Pod tym szyldem uwłaszczenia narodu IYS wygrał wybory. Także my jesteśmy jak najbardziej za tym, żeby Polak był wykształcony, bogaty, świadomy swoich praw i obowiązków, a nie przedstawiany tak w krzywym zwierciadle, zwłaszcza jak nam narodowcom się sprzedaje, nie tylko nam narodowcom, ale nas się określa jako faszystów, hitlerowców, bandytów. Wczoraj był tutaj pan Janusz Palikot, ten, który kończył katolicką uczelnię i to jest ciekawostka. Pluł na Romana Dmowskiego, tego, który tworzył państwo polskie po XIX, to znaczy tworzył od samego początku. Idea narodowa jest wieczna, jest propaństwowa. I ktoś taki jak Palikot, który promuje zboczenia, śmie pluć na Romana Dmowskiego. Proszę Państwa, będziemy się pomału przesuwać i tutaj proszę kolegów, żeby się przesuwali do tyłu, bo słyszę już, że idzie czołówka z panem prezydentem Bronisławem Komorowskim. Jak najbardziej my jako narodowcy szanujemy urząd prezydenta i jest nam bardzo nawet miło, bo jesteśmy dumni z tego, że my mieliśmy rację, że zawsze stawaliśmy przy prawdziwym twórcy niepodległego państwa polskiego. Bardzo proszę moich kolegów, wszystkich współpracowników, żeby przejść tam z tyłu, tam w stronę namiotu. Zgodnie z umową tutaj z kancelarią pana prezydenta.
A my się odchylamy i pan Zbyszek zrobi.
Idź na ulicę tam, a nie, bo cię nie wpuszczą tu, nie?
<laughs> No właśnie.
Tam z ulicy byś puścił nas tu cały ten, byś z tamtej strony.
No właśnie, ja wiem, ale to ja mniej więcej wiadomo, o co chodzi.
To ładnie by wyglądało, wiesz? To już zwijają, widzę, te wszystkie takie.
Tak.
Dobrze, słuchajcie, teraz możemy wrócić już pana prezydenta nie ma, możemy wrócić pod pomnik. Chodźcie, chodźcie. Polacy się musieli na ten czas przesunąć. Skomentuję to. Proszę państwa, Polacy musieli się usunąć na czas.
Ani jednego dnia nie był w Rosji i ciągle to samo.
Wie pan, ja znam Rosję.
Wie pan, ja 5 lat mieszkałem. Ja się z panem zgadzam. Ja się z panem...
My na sakwę będziemy tam jeździć.
Ja
Na samym czubie pochodu. Zadyma jest w środku.
Ja proszę policję, tutaj jest prowokator. Bardzo proszę panów policjantów, bo tu jest prowokator. Prosimy o pomoc. Bo dojdzie do rękoczynów.
Stąd, wiesz co? Stąd lepiej widać. Stąd.